W miniony weekend do Pruszkowa po raz drugi zawitał Warszawski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego imienia profesora Maurycego Trybulskiego. Miłośnicy gołębi mieli okazję podziwiać prestiżową wystawę, która została objęta honorowym patronatem Krzysztofa Rymuzy, starosty pruszkowskiego.
Nasze gołębie tutaj mają za zadanie zaprezentować się wyglądem, a nie sportowymi umiejętnościami na czas przelotu, tak jak jest u gołębi pocztowych. Więc niewielka ilość też drobiu ozdobnego, tych kurek tam nie jest może dużo, no i troszkę ptaków egzotycznych. Wystawa jest głównie atrakcją dla dzieci, myślę, bo w dzisiejszych realiach, a szczególnie w miastach, no nie zawsze młodzież, dzieci mają okazję obserwować tego typu zwierzęta na co dzień, więc dla najmłodszych odwiedzających jest ona dużą atrakcją.
Na wystawie poza gołębiami hodowlanymi można było obejrzeć interesujące rasy drobiu ozdobnego, między innymi kury jedwabiste czy przepiórki japońskie. Zapytaliśmy organizatorów o liczbę wystawców oraz najbardziej popularne gołębie, które można było podziwiać w Pruszkowie.
Możemy zobaczyć bardzo ładne gołębie. To taka odpowiedź dosyć oczywista w tym momencie. Przedstawionych ras jest około sześćdziesięciu. Ogólna ilość wystawianych gołębi, znaczy tutaj obecnych gołębi to jest powiedzmy gdzieś około dwóch tysięcy, ale ponad tysiąc gołębi jest oceniona, sklasyfikowana, e, są po, policzone kolekcje, wiadomo, który gołąb jest najlepszy, która kolekcja jest najlepsza. To jest no, między innymi jeden z celów takiej naszej wystawy. No, chwalimy się tym, co wychowaliśmy. No i tak jak w każdych zawodach sportowych liczy się pierwsze, drugie, trzecie miejsce, to tutaj mamy podobnie, no tyle tylko, że to nie my, my walczymy przez cały rok, a przez te dwa dni, a właściwie to jeden dzień, bo wczoraj był dzień oceny, prezentują się te gołębie. Nasza walka polega na tym, żeby przygotować je do tej wystawy, a one się tutaj na tej wystawie prezentują. Ulubiona rasa, może niekoniecznie moja, ale hodowców tego rejonu, to właśnie widzimy za mną. To jest tak zwany P D L, polski długodzioby lotny w różnych odmianach barwnych i w Polsce są określane nazwy związane z kolorem. Jest na przykład srebrniak, on jest taką ma lekką srebrną szyję, tutaj za mną jest to widoczne. Jest gołąb o nazwie perłowy, on ma taką lekką perłową tą szyję, są jeszcze jakieś tam z białymi ogonami, z ogonami z lentą i tak dalej. To jest rasa ulubiona w tym rejonie. Natomiast jeżeli chodzi o moje ulubione rasy, mam tu duży problem. Ja wszystkie te rasy lubię.
Druga wystawa gołębi rasowych i drobiu ozdobnego w Pruszkowie była ciekawym wydarzeniem, które zgromadziło szczególnie rodziny z dziećmi.